Nie działa, sorry. Wrong way. Hej! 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 I witamy w Wrong Wayu. I to nie będzie kolejna recenzja tego rowerka, tylko dzisiaj przyjrzymy się samochodom Z D Zidoo D dwa S w ofercie Traficar w Warszawie. Traficar teraz przeszedł przede wszystkim na elektryczne pojazdy w Warszawie. Te Zidoo D dwa S były chyba wcześniej w Krakowie, tylko niestety nie jest ich aż tak dużo jak na przykład B M W i trzy, których jest, e, jakieś czterysta siedemdziesiąt w Warszawie. E, Zidoo D dwa S jest tylko czterdzieści. Wobec tego wziąłem rowerek, żeby móc do nich dojechać. Tak, dojeżdżam rowerkiem do aut na minuty. W ogóle nawet nie wiem, czy, czy się zmieści do tego samochodu, który ma długość tylko trzech metrów. To dobra, no to wyciągamy aplikację, zobaczymy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że to w ogóle trochę widać. To jest aplikacja Traficara, niestety, tak jak widzicie, teraz w pobliżu nic nie widzę. Tutaj mamy najbliższego Traficara Z D D dwa S. O, pokazuje nam, że ma jeszcze zasięg sto dziesięć kilometrów. W sumie Z D D dwa S ma jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów zasięgu przy jaź-, jeździe miejskiej. No dobra, to rezerwujemy go. Jest zarezerwowany, mamy piętnaście minut na dojście, czy na dojazd. Wobec tego jedziemy. No nie wiem, czy zmieszczę tutaj rower. Dla porównania szerokość rowera i szerokość samochodu. Ciężko to w ogóle pokazać na kamerze, jak ten pojazd jest mały. No nic, ale że jesteśmy rowerem, to musimy zobaczyć, czy się zmieści.
I tutaj już niestety natrafiliśmy na pierwszy problem w Z D D dwa S w Traficarze. Samochód odblokowuje się za pomocą sczytania kodu Q R, który jest naklejony na szybie, podobnie jak w Innogy Go. I potem się czeka i czeka i czeka. I chyba tak czekałem z trzy minuty. No i się nie załadował. Teraz w ogóle znikł mi. Teraz w ogóle zniknął mi. O, samochód jest otwarty. Kurczę, jakoś dosyć buggy jest ta aplikacja. Ale na szczęście otworzył. Zobaczymy, czy otwiera się bagażnik. Nie bardzo. Tutaj też się nie otwiera. Na zewnątrz, okej, okej, bla, bla, bla. Słyszałem, jak się odblokował samochód, ale... Ale jest zablokowany. A tu mi się nalicza czas. Także samochód zablokowany, czas się nalicza. Niedobrze. To zaraz spróbujemy jeszcze raz. Po ponownym odblokowaniu Traficara udało się drzwi otworzyć i zaraz weźmiemy się za pakowanie rowera. No nie wierzę. Rower zmieścił się do bagażnika, no. Chiński mini rower, chiński mini samochód. Ekstra. <laughs> I w środku jest całkiem fajny. W sensie, zobaczcie, jakie tutaj są fotele. Nawet wydają się skórzane, czy jakaś ekoskóra. Jak ekoskóra to fajnie, skórzane to... Nawet tu jest takie pokrętełko do wybie- wybierania biegów, ekrany. Wow, no ekran większy niż w nowej B M C. To jakiś ten, no dobra, to włączamy go, start. Klima od razu działa. Z D. Zidu. Jeszcze był włączony hamulec ręczny tutaj nogą, to jest tak jak w starych Mercedesach. E, już przycisnąłem i powinienem jechać. Tak, jadę. O, nie ma wspomagania w kierownicy. Od razu to czuć. Tak jak stara Tesla Roadster. O, nie ma mocy. Co teraz? Do przodu. Pojedziemy czy nie? Nie chcę z jakiegoś powodu jechać. Co, wcisnąłem znowu coś? Eee, o, a, wyłączył się z jakiegoś powodu, nie wiem dlaczego. Dobra, to przyszedł. Ten, ten samochód ma piętnaście kilowatów. Nominalne, maksymalnie trzydzieści kilowatów mocy. A nie, chyba wspomaganie działa. Chyba zaczęło działać. Teraz już o wiele łatwiej się prowadzi.
Jest kop elektryczny. <laughs> Miałem kiedyś Daihatsu Cuore. I to Daihatsu Cuore to był dosyć mały samochód. Ale jest to wielki samochód w porównaniu z tym, em, z tym Z D D dwa S. Szeroki jest chyba na metr czterdzieści, dosłownie no. Mógłbym pojechać do brytyjskiego McDrive'a i nie miałbym problemu, żeby z prawej szyby wziąć sobie jedzenie. Długi jest na dwa i osiem metra. Takie mikroauto do miasta. Fajnie jest wykończony, w ogóle ta kierownica jest, e, fajna w dotyku, dużo jest tych czerwonych akcentów. <coughs> No jakoś tam jedzie, jest okej. Em, przyspiesza chyba w siedem sekund od zera do pięćdziesięciu, ale do miasta pięćdziesiąt. Najważniejsze, żeby jechał osiemdziesiąt, to jest jego prędkość też maksymalna. Jest trochę plastiku, ale nic nie skrzypi, nic nie stuka. To nie jest aż tak łatwe do zrobienia w samochodzie elektrycznym, bo oczywiście wszystko bardziej słychać. Tutaj niestety z przodu ktoś ten folię chyba... Widoczność jest ekstra. No tutaj mam pierwszą szybę, mogę dotknąć i tutaj mogę dotknąć tylniej. <laughs> Nie chciałbym być, yy, uczestnikiem wypadku w takim samochodzie, bo podejrzewam, że to jest naprawdę słabe. Ale do miasta, żeby znaleźć miejsce parkingowe, nadaje się do tego. Przejdźmy jeszcze w ogóle do kosztów, bo ten Z D D dwa S jest w, w systemie Traficar i płacicie dziewięćdziesiąt pięć groszy, nie, dziewięćdziesiąt dziewięć, e, groszy za minutę, e, jazdy. Niezależnie czy stoisz w korku, czy jedziesz na autostradzie. Pokażę teraz, jak wygląda mapa, e, gdzie można mieć, e, odebrać Traficary albo zostawić. I w kontekście Panka oraz Innogy Go
Tutaj na mojej sprytnej tabelce możecie zobaczyć, które auto na minuty się najbardziej opłaca w której prędkości.
to prędkość średnia w mieście to jakieś trzydzieści kilometrów na godzinę. Dlatego opłaca się mieć mniejsze pojazdy, hulajnogi, monocykle, deskorolki i tak dalej, bo tak czy tak średnio szybciej nie pojedziecie. No nawet kurczę trzydzieści kilowatów w piku sprawia radość elektryczna. Wszystkie elektryczne pojazdy mają w sobie to coś, ja, ja uwielbiam taką technologię. No i nawet właśnie z tak małą mocą wszystkie samochody spalinowe zostają w tyłu, dlatego że oszczędzają. Tutaj widać, jak daleko są z tyłu.
Teraz dopiero sześćdziesiąt jadą, trochę się może rozpędzą. To dopiero, to dopiero pokazuje, jak bardzo fajne są samochody elektryczne w mieście. Od razu miejsce, nawet całkiem spore. Wrzucam sobie wsteczny w ten sposób. Jest kamera cofania, ale czad. Jest też jakaś symfonia pikania podczas e, parkowania. Ok, teraz e, neutralny um, i parking wrzucam. Power, wszystko się wyłącza. Idę wyciągnąć rower. A, jeszcze światło.
I już byłem taki uradowany, zacząłem wszystko wyładowywać, aż zobaczyłem, że jestem poza strefą. Jest drobna różnica w kolorze pod słońce, po prostu jej nie zauważyłem albo byłem nieuważny i musiałem znowu wszystko z powrotem załadować i jechać. I tutaj od razu widzicie scenę, gdzie samochód zaniemówił. Cofałem z tamtego miejsca parkingowego, bo uznałem, że stanie wzdłuż na miejscu parkingowym i zablokowanie całego chodnika byłoby nie okej. Za mną już tam jest ciężarówka, która chce przejechać, a ja po wyjściu z wstecznego biegu, przełączeniu na przedni, nic nie mogę zrobić. Samochód nie reaguje, próbuję z, wyłączyć hamulec ręczny, włączyć go, wyłączyć. Potem wiem, że problem był jeszcze w tym, że zostawiłem otwarte drzwi, a to dopiero za chwilę jak go zacznę pchać. Wtedy po prostu nie działa. Ale tutaj tak naprawdę nie wiem, czy ja coś źle zrobiłem, czy, czy faktycznie problem był w oprogramowaniu samochodu. Jeżeli macie jakiś pomysł co do tego, to dajcie znać. Naprawdę tylko cofałem. Podczas cofania zmieniłem yy, bieg na D, czyli na po prostu jazdę do przodu i zaniemówił. Także, także tak. Tutaj ciężarówka już się przecisnęła, no a ja doszedłem do wniosku, że e, niedobrze jest tak stać pośrodku ulicy i nie jest to rozsądne, żeby zablokować samochód, bo jak się nie odblokuje, to w ogóle już będzie słabo. Więc został w neutralnym i zacząłem go pchać. Ponieważ waży siedemset kilo, nie było to aż tak mega trudne jak pchanie, nie wiem, Land Rovera czy Tesli. No ale nie było aż tak łatwo.
Więc na awaryjkach dopchałem go trochę na bok ulicy, żeby jeszcze normalnie samochody mogły obok mnie przejechać. Wsiadłem i znowu próbowałem go jakoś uruchomić. I tutaj na pewno błąd był taki, że chyba drzwi były niedomknięte. To widać po um, górnym światełku. Próbowałem włączyć, potem są jakieś um, napisy na, na wyświetlaczu, że wyłącz, um, odblokuj, odblokuj hamulec parkingowy i wciśnij start, stop, ale to tak naprawdę wszystko nic nie dawało. Tutaj przekręcanie nic, dawanie, wciskanie pedału przyspieszenia też nic. E, więc wtedy uznałem znowu, dobra, trzeba go jakoś e, dopchnąć na miejsce parkingowe. I akurat ten samochód, który stoi jeszcze tam e, przede mną, odjechał i zacząłem pchać. Jeszcze raz dla pewności chciałem sprawdzić, czy pojedzie, czy nie, ale znowu z otwartymi drzwiami, więc to tak czy tak by się nie udało. Wyładowałem rzeczy.
Nie mogłem tego zrobić. dwadzieścia siedem złotych za pchanie samochodu do parkingu. <laughs> Przerąbane. Nie. Ale sucho w gardle. Cały czas się blokuje. Dziękujemy za podróż. Samochód został zamknięty. Zapraszamy do ponownego korzystania z Traficar. A z ciekawości jeszcze spróbuję, czy się odblokuje i pojedzie. No i znowu jedzie.
I finalnie nie wiem tak naprawdę, co było powodem tego, że nagle stanął i nie mógł się w ogóle ruszyć. Jeżeli ty masz jakiś pomysł, to komentuj, a tymczasem widzimy się w następnym filmie.